43 rządek i na początek kratka pełna, 3 puste, 2 pełne, 4 puste, 3 pełne. Następnie mamy 6 krateczek pustych, 3 pełne, 2 kratki puste i znowu 3 pełne, 5 kratek pustych, 4 pełne i jedna pusta. Ta jedna pusta kończy nam górną część firaneczki, tutaj, po tej części. Później przechodzimy do dwóch kratek pełnych, w tym samym miejscu co zawsze. Dwie puste, jedna pełna, 3 puste, jedna pełna. I na przemian dwie puste, pełna, dwie puste, pełna. Dalej jedna pusta, 4 pełne, pusta, pełna, 4 puste i jedna pełna. 43 rządek za nami. Popatrzmy jeszcze raz. O, tak wygląda. Motyw w zasadzie już ukończony, chyba został tylko jeden rządek, jeśli chodzi o motyw do wykonania. I tak to już będziemy miały pierwszą część za sobą. 44 rządek, początek. Dwie pełne, 4 puste. Pełna, pusta, dwie pełne, 4 puste, pełna, 3 puste, pełna, 4 puste, pełna, pusta. Następnie dwie kratki pełne, pusta, dwie pełne i tym razem mamy 6 krateczek pustych. 3 kratki pełne, dwie puste, jedna pełna, 3 puste, jedna pełna, 5 pustych. I dalej dwie kratki pełne, 4 puste, 3 pełne, 3 puste i jedna pełna. Przepatrzmy jeszcze raz. 44 rządek. I tu już w zasadzie mamy jeden motyw ukończony. O, tak to wygląda.
O. 45. rządek i mamy tak, 3 kratki pełne, czyli 10 słupków. 2 puste, 2 pełne. I dalej robimy krateczki puste. 2, 4, 6, 8, 9. Jedną kratkę pełną, 3 krateczki puste, 4 kratki pełne, czyli 13 słupków obok siebie. Dalej 4 kratki puste i jedna krateczka pełna. Tak to wygląda. I dalej 4 kratki puste, 3 kratki pełne. Jedna pusta, dwie pełne. Jedna pusta, jedna pełna. I dalej mamy 5 krateczek pustych. Następnie dwie pełne, 3 puste, dwie pełne. I już na sam koniec 5 krateczek pustych, jedna pełna, 3 puste i jedna pełna. I kończymy wcześniej niż w poprzednim rządku, skracamy sobie o jedną kratkę, czyli 3 ostatnie słupki są nieprzerobione. Popatrzmy jeszcze raz na 45. rządek i mamy tym samym już połowę motywu ze sobą. I 46. rządek. Zaczynamy od dwóch kratek pełnych, później dwie puste, pełna, pusta. Dalej robimy sobie 7 krateczek pełnych, czyli 22 słupki. Dalej pusta, pełna. I dalej 3 puste, dwie pełne, jedna pusta, dwie pełne, jedna pusta. No i ta falbanka dolna już za nami. Dwie kratki pełne w tym samym miejscu co zwykle. Krateczka pusta i następnie kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, czyli znowu 22 słupki. Jedna kratka pusta i 6 krateczek pełnych, czyli 19 słupków obok siebie. Jedna kratka pusta, 5 pełnych, czyli 16 słupków. I teraz krateczki puste i mamy ich 2, 4, 6, 8, 10, 12.
Gacie.
I na samym końcu mamy 4 krateczki pełne, czyli 13 słupków obok siebie. Ok, czyli tak wygląda 46 rządek. Obowiązki wzywają, więc już muszę iść, <laughs> ale mam nadzieję, że tutaj wszystkiego się Państwo dopatrzą, albo też no jeszcze raz pokażę po całości, jak to idzie. 46 rządek. O, 27 rządek. Na początek 3 kratki pełne, potem na przemian 2 puste, 2 pełne. I następnie kratki puste, 2, 4, 6, 8, 9 i jedna pełna. Następnie 3 puste, no i 4 pełne, czyli 13 słupków obok siebie. No i teraz na przemian 4 puste, jedna pełna, 4 puste i 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie. Następnie jedna pełna i jesteśmy już tutaj na tych dwóch krateczkach pełnych, gdzie zawsze robimy pełne krateczki. No i jedna kratka pusta, czyli górna część firaneczki tak nam się przedstawia. I dalej kratka pełna, 5 pustych, 2 pełne, 3 puste, 2 pełne, 4 puste i na przemian pełna, 3 puste, pełna. I tak to wygląda, jeśli chodzi o tą falbankę dolną. O, jeszcze raz popatrzmy po całości. Jeżeli ktoś nie nadąża, to można sobie zrobić zawsze stop klatkę i przeliczyć samemu, bo wydaje mi się, że nagrywanie całego procesu robienia tej firany to by było coś strasznego. Nie wiem, czy ktoś dałby radę to w ogóle obejrzeć, ile to trwa godzin. Zasadę panie znają, a później tylko takie omówienie myślę, że może w czymś pomóc. Także tak w tym momencie ta firaneczka się przedstawia.